Przed Państwem tym razem kolekcja żyta jarego, ale zarazem przewódkowego. Myślę, że odmiana Bojko jest Państwu doskonale znana, ale dwie kolejne odmiany to SM Elara i SM Ananke. Wszystkie te trzy odmiany, tak jak zaznaczyłam, są odmianami przewódkowymi i możecie ją Państwo uprawiać praktycznie od połowy października do marca. Jest to bardzo fajna alternatywa dla tych Państwa, którzy chcą zasiać jeszcze żyto przewódkowe po kukurydzy, ściąć je wiosną i zasiać z powrotem kukurydzę, bo nasze żyta przewódkowe możecie Państwo uprawiać zarówno z przeznaczeniem na ziarno, jak i na zielonkę. Jedną z odmian ozimych żyta możecie Państwo zaobserwować również w Oderze w Poświętnym. Jest to odmiana Horyzo. Bardzo wysoki potencjał plonowania w różnych warunkach tak naprawdę klimatyczno-glebowych. Ziarno bardzo dobrze wyrównane o wysokiej masie 1000 ziaren i wysokiej zawartości białka. Rośliny średniej wysokości o długim, eliptycznym, wydłużonym kłosie. Dobra odporność na choroby podstawy źdźbła, mączniaka prawdziwego, rdzę brunatną czy też rdzę źdźbłową. Odmiana również jest bardzo tolerancyjna za zakwaszenie gleby i charakteryzuje się również bardzo dobrą zdolnością regeneracyjną po wystąpieniu pleśni śniegowej. Wszystkim Państwu polecam tą odmianę do zasiewów teraz ozimych, odmiana Horyzo.